Witajcie kochani, cześć. Pierwszy filmik na temat, jak zrobić dobry rosół. Słuchajcie, no nie będę tutaj cwaniaczył, kozaczył, bo na temat rosołu filmików zrobiono już chyba bodajże, nie wiem, około miliona. <laughs> Mój będzie miał numer pewnie 1 001 001. Gotuj z Jackiem, albo, no nie wiem, nazwijmy to gotowanie dla opornych. Jak zrobić prosty rosół? Słuchajcie, pokażę Wam naprawdę, to jest żadna wielka filozofia. Kilka składników wrzucamy do gara, gotujemy. Pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić, żeby ten rosołek był naprawdę mega zdrowy, dobry, taki, którego by się nie powstydziła nawet pani Magda, przypuszczam prawdopodobnie. No, może pewnie mnie zruga tutaj za coś, gdyby to widziała. No, ale w każdym bądź razie, słuchajcie, kilka razy już go robiłem, rosołek naprawdę wychodzi rewelacyjnie, jest dobry. I co? Zaczynamy! No więc tak, zaczynamy od jakiejś konkretnej wkładki. U mnie już coś jest z mięska. Dodatkowo już pozwoliłem sobie wcześniej umyć natkę pietruszki. Wrzucam pietruchę. Korzeń pietruchy. Kilka marcheweczek. O, zobaczcie. Pora na pora. Seler. Nada trochę takiego smaku. I słuchajcie, cebula. Ja już sobie ją tam wcześniej troszeczkę przypaliłem. <laughs> Teraz powiem Wam tak. Za każdym razem zastanawiam się, po co ją się przypala. Powiem Wam, że nie mam bladego pojęcia. Wszyscy to robią, więc ja zrobiłem też. Przypaliłem ją. Wrzucamy do gara. Dodatkowo kilka listków laurowych i ziele angielskie. Nie wiem, słuchajcie, wy też tak macie, że kończycie jeść ostatnią łyżkę mega dobrej zupy, nie wiem co by tam nie było, i nagle trafiacie na tą super kulkę mocy i cały <laughs> smak zupy, powiem wam, albo lepiej wam nie powiem, gdzie zostaje. Dobra, dolewamy wody. Woda zalana, składniki w garze, gaz odpalony i co? Pozostawiam, żeby tak się zagotowało i gotowało przynajmniej przez dobrą godzinę.
No i co? No i tyle w tym temacie. Rosół nastawiony, rosołek się gotuje. Słuchajcie, za godzinę, no albo takie dobre 2 godziny, słuchajcie, postaram się wrócić i pokażę Wam, co tam w środku się z takiego stało. Jedna rzecz, która jest dosyć, <clears throat> dosyć ważna, przepraszam. Zastanawialiście się kiedyś może, dlaczego rosół u babci jest bardzo taki żółciutki, a nasze tutaj, słuchajcie, miastowe, nazwijmy je, <laughs> przypominają jakąś breję. A cały sekret, słuchajcie, tkwi w mięsie, dlatego że rosół z takiej kury, która biega sobie gdzieś tam u babci, jest po prostu to mięsko naprawdę, inaczej ta skórka, ten tłuszczyk jest żółty i to nadaje tego fajnego złotego, żółtego koloru. My niestety no, musimy się posiłkować takimi kurczakami, czy powiedzmy porcjami rosołowymi z, nazwijmy to, z sieciówek, więc no nie ma lipy, zdradzę Wam, powiem Wam tak, żeby ten nasz rosołek bardzo przypominał ten złocisty od babci, nic innego, wystarczy dodać troszeczkę kurkumy. Ja za chwilę to zrobię i zobaczycie już sam efekt końcowy, jak to wszystko wygląda. Dobra, do zobaczenia. Jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie, co tu mam. Jedna taka rzecz, słuchajcie. <laughs> Nigdy nie wrzucajcie tego do rosołu. Naprawdę. Jeżeli chcecie, żeby ten rosół był zdrowy przede wszystkim, naprawdę omijajcie to z daleka. Słuchajcie, ja tylko Wam przeczytam, co jest, co znalazłem na opakowaniu. A mam to po to, ja tego nie używam, chciałem tylko Wam pokazać. Słuchajcie, więc tak, składniki. Sól, wzmacniacze smaku, glutaminian monosodowy, rybonukleotyd disodowy, olej palmowy, skrobia ziemniaczana, aromaty z pszenicą, selerem, całkowicie utwardzony tłuszcz palmowy, rewela, cukier, tłuszcz drobiowy, słuchajcie, w 2%, 2%, to jest normalnie szał. Przyprawy, liść pietruszki, suszone warzywa, cebula, marchew, regulator kwasowości, <laughs> kwas cytrynowy i teraz słuchajcie, to co mnie powaliło na kolana. Suszone mięso skóry. Ilość jaka jest w tej kostce to powala, bo zawartość tego mięsa to 0,1%.
Przeciwutleniacz. I teraz to, co mnie, słuchajcie, rozśmieszyło. Może zawierać soję i mleko. Może zawierać. To znaczy, że producent prawdopodobnie sam nie wie, czy tam jest ta soja, czy mleko. Po prostu pewnie coś sprzątali, zrobili z tego kostkę rosołową z piliny. No i niech się sprzedaje. Więc słuchajcie, kostka rosołowa nie. Koszarna. No i proszę bardzo, rosołek nam się pięknie gotuje. Ja zmniejszam gaz prawie że do minimum. O, jeszcze troszeczkę. No i tak zostawiam go na dobrą godzinkę albo na dobre dwie godzinki. Lepiej dwie. Podobno słyszałem, że im dłużej się rosołek gotuje, tym jest lepszy. Ale zobaczcie, jaki fajnie zrobił się żółty już, widzicie? Oczka pływają prawie <laughs> jak u babci. Jak u babci w rosole naturalnie. No i tyle w temacie rosołu. Rosół mamy ogarnięty. Jest tak, jak powinno być. Bardzo dobry w smaku. Jedynie co dodałem, to tylko troszeczkę soli, pieprzu na sam koniec. Nie trzeba więcej nic kombinować. Z tego rosołu dzisiaj będę robił zupę tajską z owocami morza. Więc dla mnie dzisiaj jest to po prostu baza do kolejnej zupy. Natomiast rosół w tej chwili, w tym wykonaniu jest idealny. Wystarczy teraz tylko ogarnąć makaronik, zalać, no i delektować się smakiem. Także jakby co, to smacznego. Trzymajcie się. Do następnego. Fuck. <laughs> Masakra. Normalnie masakra. Woda do rosołu? Nie. Ja pierdykam. Boże, co ty piszesz? I wielu, wielu innych rzeczy, które w rosole znaleźć się nie powinny. Kurde, nie wiem, ja to chyba już mówiłem. Ja pierniczę. Replay. No i tyle. Słuchajcie, gdzie...